Dzisiaj robię paczkę karbomatu dla pana Leszka, ale już nie w kartonie, no bo wprowadzam oszczędności, więc będzie sam worek, no i dzięki temu będzie tańszy. Karbomat już zważony, uformowany, no i teraz nie do kartonu, a pójdzie w skrecz i dzięki temu będzie o osiem złotych tańszy. dziesięć kilogramów, no i teraz się skupię na tym, żeby doszedł cały, więc będę skreczował. No, skreczowanie kartonu też wymagało sporej ilości, ale myślę, że to będzie taka skóra ochronna. Jesteśmy na stronie owocowa pasja kropka p l. No i cóż, nowa grafika i na przykład możemy sobie kliknąć pierwszy u góry i mamy produkty. Niżej sadzonki borówki, no i oczywiście malina Delniwa. Też klikamy i możemy sobie zamówić nawet pojedynczą sztukę do koszyka i tutaj na przykład można sobie wpisać cztery, pięć sztuk. Więc jest lepiej chyba na tej stronie niż było wcześniej.